Mamy zadanie piąte. W zadaniu piątym musimy wyznaczyć wartość podanych liczb. I popatrzmy na podpunkt A, w którym mamy 6 do potęgi drugiej i do potęgi jeszcze trzeciej. I tutaj znowu stosujemy ten wzór, co oznacza, że w podstawie potęgi pozostaje ta sama liczba, natomiast wykładniki musimy przez siebie przemnożyć. W rezultacie uzyskujemy tutaj 6 do potęgi szóstej, dlatego że 2 razy 3 jest równe liczbie 6. Uzyskaliśmy 6 do potęgi szóstej, tutaj też będzie to duża liczba, w związku z powyższym nie wyznaczam już jej wartości, tylko pozostawiam tę potęgę w takiej postaci, w jakiej ona istnieje. I popatrzmy, tutaj mamy teraz 2 do potęgi drugiej razy 2 do potęgi trzeciej w podpunkcie B. Zwróćmy uwagę, że tutaj mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach. To znaczy, że stosujemy ten wzór, czyli w podstawie potęgi pozostaje ta sama liczba, natomiast wykładniki musimy do siebie dodać. W rezultacie uzyskujemy tutaj 2 do potęgi, 2 dodać 3, czyli 2 do potęgi piątej. No 2 do potęgi piątej to nie jest taka duża liczba i spokojnie jesteśmy w stanie wyznaczyć jej wartość. 2 do potęgi piątej to jest to samo co 2 razy 2 razy 2 razy 2 i razy 2, czyli piątką musimy, właśnie nie piątką, tylko dwójką musimy przemnożyć przez siebie dwukrotnie. No i teraz popatrzmy, co możemy z tym zrobić. 2 razy 2 to jest 4, 2 razy 2 to jest 4, no i ta dwójka tutaj nam jeszcze spada, czyli tu uzyskujemy w rezultacie 4 razy 4 razy 2. Ale popatrzmy, że skoro tutaj mamy 4 razy 4, to my możemy to zapisać jako 4 do potęgi drugiej. No i razy 2 oczywiście przepisujemy bez zmian. 4 razy, no właśnie, nie 4 razy 2, tylko 4 do potęgi drugiej. To jest dokładnie to samo co 16 i 16, jeżeli przemnożymy przez 2, to uzyskamy 32. Co to nam daje i o czym nam to mówi? Ten wynik, który tutaj uzyskałam. Ten wynik, który tutaj uzyskałam, mówi nam o tym, że 2 do potęgi piątej jest równe liczbie 32. No i popatrzmy teraz tutaj na podpunkt C. W podpunkcie C mamy tutaj 5 do potęgi szóstej, które dzielimy na 5 do potęgi trzeciej. Czyli pamiętajmy o tym, że w momencie, w którym dzielimy potęgi o tych samych podstawach, to w podstawie pozostaje ta sama liczba, natomiast wykładniki musimy od siebie odjąć. Co nam to daje? Daje nam tutaj to, że uzyskujemy 5 do potęgi 6 odjąć 3, a 6 odjąć 3 jest równe liczbie 3, czyli ta trójka jest wynikiem tutaj tego działania, tej różnicy, czyli 5 do potęgi trzeciej tutaj mamy. Też możemy tutaj wyznaczyć wartość tej potęgi, ponieważ nie będzie to duża liczba. 5 do potęgi trzeciej to jest to samo co 5 razy 5 razy 5. I teraz popatrzmy, 5 razy 5 to jest to samo co 25, tutaj ta piątka nam spada, czyli w rezultacie my tutaj uzyskujemy 25 razy 5. No i popatrzmy tutaj, będziemy mieli 25 razy 5. Policzymy to teraz sobie pod kreską. 5 razy 5 jest równe liczbie 25, czyli piątkę zapisuję tutaj, 2 dalej.
2 razy 5 jest równe liczbie 10 plus 2 to jest 12, czyli tutaj uzyskujemy 125. Co to oznacza? To oznacza, że 5 do potęgi trzeciej jest równe liczbie 125.